Senator Jan Michalski jest uznawany za jednego z najaktywniejszych parlamentarzystów na Dolnym Śląsku. Biuro Jana Michalskiego znajduje się również w Lubaniu i w każdy ostatni poniedziałek miesiąca mieszkańcy miasta i powiatu lubańskiego mogą osobiście spotkać się z senatorem.
Staram się zachęcać mieszkańców mojego okręgu do przychodzenia ze sprawami, które wydają im się nie do rozwiązania, szczególnie wtedy, kiedy może to dotyczyć spraw rozpatrywanych przez albo administrację rządową, albo samorządową. Czasami ta pomoc nie ma takiego charakteru czysto prawnego. Chciałbym podpowiedzieć różnym osobom, jak w ich sytuacji życiowej warto albo należałoby się zachować, dochodząc do, do swoich praw, tak w skrócie mówiąc. Czasami, to też trzeba powiedzieć, są sprawy, których rozwiązanie nie jest w mojej gestii. Dotyczą to prywatnych relacji, spraw na przykład między małżonkami albo rodzinnymi. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby znając już funkcjonowanie administracji samorządowej i rządowej, podpowiadać, jak warto, warto zrobić, żeby miało to jakieś takie pozytywne efekty.
A z jakimi problemami zwracają się do parlamentarzysty mieszkańcy?
Oczywiście nie podam konkretnych sytuacji, szczególnie jeśli dotyczą to spraw bardzo osobistych, a z takimi też wiele osób przychodzi, ale mogę podać przykład z powiatu lubańskiego. Społeczność związana szczególnie z gminą Leśna niepokoi się o możliwość wydobywania rud uranu w tamtym regionie. I w tej sprawie zwracałem się zarówno do samorządów, jak i do ministerstwa, sprawdzając, czy zostały spełnione określone, określone procedury przy staraniu się na, o koncesję. Zdarzają się też takie sytuacje, że osoby, które od lat starają się o pomoc w kontekście przebicia się nawet, tutaj nie załatwienia, bo, bo, bo to jest czasami słowo, które nam się źle kojarzy, przebicia się do, do właśnie pewnych organów samorządowych z argumentacją dotyczącą chociażby, być może wydaje się banalnej sprawy, przejścia w określonym miejscu, przejścia dla pieszych, szczególnie pod kątem bezpieczeństwa korzystania przez dzieci dojeżdżające do szkoły. Przychodzą zarówno osoby fizyczne, jak i radni, którzy funkcjonują w danym w danej gminie na, na określonym szczeblu. Także ten przekrój spraw jest bardzo duży. Mówię, od tych bardzo osobistych spraw, o, od kwestii dotyczących mieszkań czy relacji międzyludzkich, do sprawy, które są potrzebne do rozwiązania określonej społeczności, czy to gminnej, czy powiatowej. Ja zapraszam do takiego kontaktu przede wszystkim w sposób umówiony, bo ja wiem, że moje godziny dyżurów w określonym miejscu mogą wielu osobom nie pasować. Dlatego sekretariat, który mieści się w Zgorzelcu, będzie starał się jakoś dopasowywać te, te wszystkie możliwości do określonych osób. Poniedziałek jest dniem, który dla mnie jako parlamentarzysty, senatora jest dniem najbezpieczniejszym, jeśli chodzi o tworzenie kalendarza na przyszłość, bo jest to dzień przeznaczony właśnie głównie na pracę w terenie. W ten dzień rzadko odbywają się posiedzenia komisji lub posiedzenia Senatu, ale nie można też tego wykluczyć. Staramy się z pewnym wyprzedzeniem umawiać, tak żeby każdy, kto zadzwoni, mógł sobie w kalendarzu ten czas zarezerwować i tak, żebym ja mógł odpowiednio i efektywnie wykorzystać, zapisując osoby na określone godziny. Tak dzieje się w biurach w Bolesławcu, Lwówku, Lubaniu i Zgorzelcu, bo tutaj to ja staram się dojechać do tych miejscowości, tak żeby każda osoba miała w możliwie najszybszym, naj, w najmniejszej odległości możliwość spotkania się z parlamentarzystą. Ale jestem też otwarty na spotkania w terminach, które nie zawsze mogę określić z dużym wyprzedzeniem, a biuro na przykład spróbuje, mając czy znając mój kalendarz, wpleść jakieś spotkanie w, no, na bieżąco.
Mieszkańcy Lubania i powiatu mogą umawiać się z senatorem, pisząc na adres e-mail biuro senatora małpa jan michalski kropka e u lub pod numerem telefonu siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt jeden trzysta siedemdziesiąt dziewięć.